Cześć kochane osoby spod znaku byka, witam serdecznie, z tej strony wróżka Apolonia. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Z nami Tarot Snów, który oczywiście ukaże podstawowe tendencje, jakie zawsze dla Was tutaj serdecznie omawiam i wskazuje rady czy inne informacje. Tak więc zobaczymy, jak będzie przedstawiał się właśnie ten horoskop dla Was i czego możecie się konkretnie spodziewać. Jeśli chcecie oczywiście otrzymać tutaj takie dodatkowe informacje dotyczące Waszego dnia urodzenia, to tutaj zapraszam do komentowania, tak? Ja wiem, że bardzo lubicie komentować, e, tak więc jeśli wpiszecie dzień swojego no, tutaj urodzenia, otrzymacie pakiet informacji, które mogą Was zainteresować, skłonić do myślenia, refleksji. Będzie to taki pakiet informacji ezoterycznych o Waszych talentach, e, tendencjach występujących dla danego dnia, no i rady, jak postępować oczywiście w, w takich przypadkach. Tak więc jeśli lubicie komentować, to zapraszam oczywiście do komentowania, jak i do subskrypcji naszego kanału Ezo-porada. Też tutaj, jeśli subskrybowaliście, to serdecznie Wam dziękuję. No i zobaczmy, jakie karty wyciągnę dla Was, drogie byki. Już patrzymy na pracę władczyni oraz król buław, na emocje król denarowy i dziewiątka mieczy, no i piątka denarowa i królowa pucharów, jeśli chodzi o aspekty zdrowotne. Tutaj patrzymy, jeśli chodzi o pracę, to mamy bardzo dobry układ. Mamy piękną kartę władczyni oraz kartę króla buław, a więc mocne, imperatorskie, silne karty, pozycyjne. Powinniście coś osiągnąć, zrobić, zadziałać. No i zaczynamy układ właśnie od władczyni. Do piętnastego listopada jest to taka karta, która niesie Wam oczywiście e, możliwości, postęp, e, niosący tu aspekt kobiety, czyli kobieta może Wam pomóc, może Was przyjąć do pracy, może być silnym motorem do działania. Władczyni to pozycja, to dobre pieniądze, e, to obfitość, to też na przykład wielość ofert, które możecie otrzymać. Tak więc naprawdę fajna karta, która niesie spory ładunek materialny i tutaj właśnie finansowy. Umowa też powinna być taka konkretna, solidna, oparta na bardzo dobrych fundamentach. No i właśnie z jakiegoś powodu ta kobieta może odgrywać tutaj bardzo pozytywną rolę. Mamy pracę również Władczyni kojarzy się z kobietą protektorką, osobą ważną, tak, która może nam podać pomocną dłoń, z którą możemy wejść w bardzo korzystne układy, albo która po prostu pomoże nam w aspekcie tutaj sfery zawodowej. To może być też kwestia awansu, nagrody, podwyżki. No ta karta niesie obfitość. Dobra karta do załatwiania spraw urzędowych, czy w ogóle takich spraw zawodowych. Jeśli mamy na przykład zamiar iść po podwyżkę, coś ważnego zrobić, zakończyć projekt, to właśnie ten czas do piętnastego listopada niesie fajne tutaj tendencje i daje możliwości właśnie rozwoju, postępu. Potem mamy już trochę inną energię, bo po piętnastego listopada mamy już króla buław, który jest energią męską oczywiście, reprezentuje silnego, zaborczego, takiego zdyscyplinowanego mężczyznę. Może być to nasz protektor, może być to osoba, która nas zaprosi do współpracy, może być to motywator właśnie do tego, byśmy działali właściwie. Tak czy owak to będzie czas już tutaj działania, konkretów, wykazywania się pozycji, ale zdobytej dzięki no też naszej ingerencji, bo to buława to jest energia działania, to już konkret jest, to już trzeba naprawdę zawalczyć wręcz o pewne kwestie, to też potężne wymagania, ale można im sprostać i pokonać przeciwności. Jeśli mamy pracę, również mężczyzna może mieć tu imperatyw-, imperatorską, taką imperatywną rolę, ale też może się czepiać, tak, za przeproszeniem. Może być to właśnie osoba, która nas będzie motywowała do e, przyszłych e, takich działań, ale my nie możemy właśnie tutaj podchodzić do tego zbyt negatywnie, tylko właśnie jak typowo do zadania, tak, do pokonania przeciwności, ale nie na zasadzie walki z tym królem buław na słowa, czy, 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 czy wywołaniem jakiejś negatywnej reakcji, tylko my po prostu z tym, w związku z tą całą sytuacją się pokazujemy, wykazujemy, udowadniamy, że jesteśmy w stanie coś zrobić lepiej, fajniej i sprostać właśnie tym aspektom, które, które będą przed nami po prostu. Ale musimy uważać, bo tutaj konflikt władzy może wystąpić. Możemy poczuć, że ktoś nami dyktuje, tak, że, że dyktuje nam warunki, że narzuca wolę. E, I my musimy tutaj po prostu się dostosować, pokazać dobrze, przejść to może być rodzaj próby na przykład. Uważam, że dobre karty, ale właśnie ta druga energetycznie będzie zmuszała mocno nas do wykazywania się w pewnych sferach po prostu. Dzięki tej karcie możemy osiągnąć więcej, ale tutaj musi naprawdę być to działanie. To jest bardzo ważne.
Natomiast uczucie. Układ mieszany. Dlaczego? Zaczyna go król denarowy. On jest w uczuciach wygodny. To, to jest karta reprezentująca osoby materialistycznie ustosunkowane, powolne troszeczkę, takie racjonalne, konkretne. Na przykład nie, nie każdy lubi króla denarowego, bo na przykład on się trochę jawi z taką przewidywalnością troszeczkę, tak? No nie jest spontaniczny, jest materialistyczny właśnie, wygodny. No i tutaj jak szukamy tej miłości, to możemy spotkać taką osobę właśnie, e, która może stać się naszym nawet przyszłym e, partnerem, e, czy osobą do, do, do jakby wejścia w układy takie zawodowo-finansowe, ale to wszystko będzie wymagało czasu. Król denarowy nie śpieszy się, tak? To jest wygoda, to jest komfort, to jest ocena chłodna, wykalkulowana. Tutaj oczywiście też może nam jakiś mężczyzna pomóc w kwestii właśnie emocjonalnej, ale to wszystko będzie takie wyważone, spokojne i właśnie może się łączyć ze sferą zawodowo-finansową. Jeśli mamy kogoś, tutaj mężczyźni właśnie będą mieli taką pozycję troszeczkę właśnie wygodną, taką stonowaną. Tu romantycznych gestów może nie być, ale mogą być inne, konkretne, bo król denarów może dać pieniądz, może zainwestować, może prezent okazać, ale nie romantyczne gesty czy słowa. To jest stabilna karta, acz taka właśnie bez mimo wszystko emocji, bez takiej wzniosłości, bez tego ognia na przykład, tak? Ale jest to karta inwestycyjna. Być może, że w ramach relacji mężczyzna będzie inwestował i będzie planował przyszłość bardzo świadomie. Natomiast jeśli chodzi o kolejną kartę, czyli po piętnastego listopada, no to już mamy tą dziewiątkę mieczy i ona jest rzeczywiście bardziej napięta. Reprezentuje kobiety i niestety one mogą tutaj, czy mają kogoś, czy nie, niestety czarnowictwo mieć w głowie, tak? Mogą po prostu lękać się, obawiać pewnych rzeczy. Jest to karta cierpienia niepotrzebnego wbrew pozorom, bo to jest karta myśli, które ranią, tak? Na przykład możemy wyolbrzymiać kogoś, jakąś sytuację i oceniać ją negatywnie, choć ona wcale nie będzie taka zła. I tu obojętnie, czy mamy kogoś, czy nie, przez te napięcia możemy źle wypadać w relacjach, źle postępować, być zaślepieni, zaślepione emocją nerwów, napięć, które będą blokowały. To też czasem jest karta zwady, czasami niestety mnie się to pokazuje też na, na konfliktach takich, bo my nie potrafimy racjonalnie, rzeczowo podejść do pewnych kwestii.
Czy znajdziemy kogoś? Tak, jeśli przełamiemy ten strach. Nie jeśli będziemy tkwić w jakimś schemacie niestety myślowym. Mamy kogoś, no to tutaj także jakieś strachy na lachy będą miały miejsce i przez to możemy tutaj zbyt czarno patrzeć na przyszłość, a ona wcale nie musi być taka negatywna. Także to też prowokować możemy do konfliktów, przed czym oczywiście przestrzegam. O i zdrowie. Do piętnastego listopada mamy piąteczkę denarową. No jest to karta straty, tak? Karta wydatków, straty. Często mi się kojarzy na przykład z zakupem leków, które trzeba wyrzucić, bo następne trzeba kupić, bo jednak jest zmiana planów. Strata, bo coś tutaj się zmieniło. Wyrzucony pieniądz na przykład, tak? Że idziemy do jakiegoś lekarza, tak? Ale okazuje się, że i tak jest zmiana i musimy zapłacić ponownie u kogoś innego, tak? Strata, którą można wyrównać, bo mnie się ta piątka tutaj denarowa kojarzy właśnie z taką możliwością odrobienia straty, jeśli my będziemy patrzeć na to, co jest jeszcze pod ręką, co możemy wykorzystać. Owszem, strata jako strata może być, ale możemy próbować to jeszcze naprawić. I w kwestiach zdrowotnych to też jest e, ważne, to też funkcjonuje. E, Tutaj zwróćmy uwagę na delikatność dłoni. E, To jest karta problemów z metabolizmem, w ogóle tutaj z przemianą materii, z sprawami gastrycznymi jelita. E, Czasem karta unieruchomienia w jakimś sensie. No i tu możemy trochę właśnie tracić, ale tak jak mówię, tą stratę można wyrównać, jeśli inaczej podejdziemy do danej kwestii. Może też na przykład oznaczać stratę czasu w jakimś miejscu, no bo niestety ech, no czasem tak bywa, tak, że, że na coś czekamy, tracimy ten czas i to też jest ten e, objaw tej, powiedzmy, negatywnej energii, ale tak jak mówię, tutaj musimy działać cały czas, jakby patrząc na to, co możemy jeszcze zrobić i naprawić. No i walczmy ze smutkiem, bo to jest ubogość emocjonalna, czyli tutaj możemy po prostu emocjonalnie się blokować. Po piętnastego już listopada będzie lepiej. Mamy bowiem Królową Pucharów i Królowa Pucharów niesie ze sobą bardzo dobrą powierniczkę, kobietę opiekunkę, pielęgniarkę, miłą panią doktor, osobę, która jest ciepła, serdeczna i przekazująca wiedzę w sposób empatyczny, dobry, ciepły. No i właśnie ta pomoc, tak bardzo lubię właśnie Królową Pucharów i Króla Pucharów w kwestii zdrowotnej, bo oznacza osobę sympatyczną i właśnie miłą, która niesie ten puchar pomocy. To jest bardzo fajna karta, bo ona naprawdę wskazuje na dobre intencje, tak? To nie jest materializm, to nie jest wyrachowanie, to jest ciepła osoba, która po prostu e, lubi ludzi i pomaga im. A więc Królowa Pucharów to spotkanie z osobą, która nam pomoże, wskaże właściwe tutaj obszary, tak? Dobrze potraktuje, poczujemy się właściwie po takiej wizycie. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, na piersi tutaj u kobiet, szczególnie narządy rodne, jajniki też mimo wszystko, przemianę wody w organizmie i układ ogólnie moczowo-płciowy. Natomiast sama w sobie karta niesie pozytywną wiadomość, dobrą energię, która powinna Wam towarzyszyć. Układ jest trochę mieszany, bym powiedziała, tak. Ale czy jest bardzo zły? Nie. Macie potężną dawkę też informacji, bo oczywiście są pewne tendencje, ale można sobie z nimi radzić, jeśli odpowiednio do nich podejdziemy, bo sama sytuacja wcale nie musi być taka poważna. To my nadajemy też często jej energię i właśnie z tym nadawaniem energii bym tutaj powalczyła, by układ był idealny. Myślę, że powinien Wam się spodobać. Jakby co, dajcie, kochani, kochane, znać w komentarzach, jak to wyszło. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Hej!